Cześć, witam Was serdecznie. Od jakiegoś czasu chodzi mi po głowie pewien projekt, ale brakowało mi do tego akwarium. Wielu z Was zadaje sobie pytanie, czy warto zamawiać przez internet akwaria. No dzisiaj to będziemy mieli okazję sprawdzić. Muszę przyznać, że sam zastanawiałem się nad tym też, czy zamówić przez internet, bo to różnie oczywiście jest i to wszystko pewnie kwestia jest też wielkości zbiornika, jaki zamawiamy. No ja tutaj zdecydowałem się na niewielkie akwarium. Będzie to malutki, malutki zbiorniczek dla bojownika. Już mam w zasadzie wszystko przygotowane, aby temat ruszyć, tylko brakowało mi akwarium. Brakowało mi tylko zbiorniczka takiego malutkiego. I co? Miałem takie małe akwarium 25 na 25 na 30, ale jak się okazało, mocno porysowane już przez lata. Mocno się porysowało i stwierdziłem, że poczekam i zamówię. Że nie będę tutaj angażował się w to, bo to wiadomo, troszkę pracy, mimo małego zbiorniczka zawsze jakaś tam praca jest przy tym akwarium, a potem człowiek żałuje, że mógł kupić nowe akwarium i cieszyć się tym przez długie lata najbliższe. Tamto poprzednie już swoje wysłużyło i kupiłem dzisiaj drugie. Więc zobaczymy, co tutaj, słuchajcie, się w tej paczuszce znajduje. Akwarium kupione w sklepie Trzmiel. Jest to akwarium, na które się zdecydowałem z tego względu, że słuchajcie, ono miało najgrubszą z proponowanych szyb, czyli w większości sklepów, jedną ręką tutaj jest niewygodnie, w większości sklepów były akwaria o grubości szyby 3 mm. Przewidywane dla tego zbiornika. O kurczę, wypełnienie jak tamta lala. Przyda się do następnych rzeczy, jak będziemy coś tutaj wysyłać. Najbliższa paczuszka poleci do kolegi Pana rybki polecą nurzańce z tego mojego akwarium. No zobaczcie. W środku jest akwarium 25 na 25 na 30. Paczka jest pięknie zapakowana. Pierwszy raz otwieram razem z wami i gitara. Akwarium jest całe. Momento. Ja wyciągnę je tylko sobie, bo tu jedną ręką już nie będę kombinował. No i zaraz zobaczymy jakość wykonania tego akwarium i powiem Wam, ile mnie kosztowało. No i jestem z powrotem. No kurczę, jestem mega zadowolony. Jestem bardzo zadowolony ze swojej decyzji, że postanowiłem kupić to akwarium, a nie iść w tamto poprzednie porysowane. Zaraz Wam pokażę, jak tamto stare wygląda. No tutaj jeszcze tak, dodatkowo oczywiście po co taka grubość, nie? Można byłoby sobie zadać takie pytanie. 6 mm przy tak niewielkim akwarium to jest naprawdę dużo. Ale słuchajcie, cena tego zbiorniczka to 70 parę złotych, prawie 8 dyszek, plus przesyłka równa stówka i jest u mnie. No i nie widzę tutaj żadnych uszczerbków, żadnych jakichś tam rysek czy coś. Pięknie sklejone. To akwarium swego czasu, jak sobie troszkę postoi u mnie, trafi w inne miejsce. A jakie to z czasem na kanale moim zobaczycie. Pięknie wykonane, jak na taką cenę. Naprawdę rewelka. No, kurczę, zadowolony jestem. Mega zadowolony. No i co? I dzięki tej grubości szyby bez problemu można to przenosić bez stresu, że tutaj kurczę coś nam się uszczerbi, coś tam się zniszczy. Ja jestem zawsze zdania takiego, że lepiej zrobić coś z grubszego szkła, jak jest taka opcja, i nie przejmować się, że tutaj nam coś się uszkodzi. Dobra, jeszcze Wam pokażę to drugie akwarium, jak wygląda. Będziemy mieli porównanie, czy dobrze zrobiłem. No i mamy teraz porównanie. Oczywiście to akwarium dodatkowo jest jeszcze brudne. Wiadomo, bo ono było użytkowane. Ale uwierzcie mi, że jak się przyjrzeć, to jest sporo rys. Ale dodatkowa rzecz, i to chyba najgorsza z tego wszystkiego, która mnie wstrzymała, bo tak to bym pewnie jeszcze doczyścił sobie to akwarium, ale najgorsza rzecz, jaka mnie wstrzymała, żeby jednak powstrzymać się od tej pracy i kupić drugie akwarium, no to zobaczcie.
Tutaj jest takie uszczerbienie, a ja to próbowałem łatać jakimś silikonem i odwrócić do tyłu, ale to jest powyżej silikonu. No napaciałbym tam czegoś i ewentualnie ostatecznie by to było. Ale tak sobie myślę, jak kurczę, potem wpadłem na pomysł i też dogadałem się z pewną osobą, zaraz tu narobię znowu bigosu. Dogadałem się z pewną osobą. No i tak by było, kurczę, wstyd zanieść takie akwarium komuś. Dlatego też piękne, nówka sztuka i aż miło coś tutaj w tym akwarium robić. Aż słuchajcie, będzie przyjemnie tutaj działać. I teraz zobaczcie, co już w międzyczasie skleiłem, jaką zrobiłem aranżację. Jeszcze nie gotowa, będzie okazja tutaj ją dopracować. I oczywiście wszystko to będę pokazywał w następnych filmach. O, słuchajcie, śmieszna sprawa. Wszystko klejone było w tym akwarium poprzednim. Jak się okazuje, ta grubość szyby, no to zmniejsza to akwarium o te parę milimetrów i już tej aranżacji nie byłem w stanie tutaj ścibić. Będę musiał troszeczkę podszlifować korzenie i wtedy to zmieszczę. No ale to będzie okazja oglądać w następnych filmach. Tutaj jeszcze jest taki korzonek dodatkowy. To wszystko jest suche jak pieprz. Ja to kleiłem. Teraz pytanko, jak to miało być. Jak to miało być? O tak to miało być. Coś takiego. I to miało, o takie coś. Ja to, słuchajcie, kleiłem na... O, takie coś miało być. I ja to kleiłem na kropelkę, ręcznik papierowy i to się trzyma nawet całkiem nieźle, słuchajcie. Zobaczcie, jak to się fajnie trzyma, poza tym jednym badylem, który w ferworze walki został oderwany. O, pyk. Tak to się trzyma. Także fajnie da się to wszystko posklejać do kupy. No i to ma dociążyć ten korzeń. No. I to będzie akwarium dla oczywiście bojowniczka. No i jak będę to wszystko już klecił do kupy, mam podłoże, mam światło, mam filtr, wszystko już działa, tylko czekałem na akwarium, więc teraz będzie przyjemna sprawa to wszystko do kupy złączyć. No i jak zaleję, troszkę dam temu korzeniowi, żeby on się tam zdążył namoczyć.
No bo te korzenie lubią się później jakieś tam na nim tworzyć różne te kurcze glony, nie glony, jak to się nazywa. Śluzowce, o sorki, śluzowce, nie? I wiem, że na tych korzeniach, mimo tego, że one były już naście razy w wodzie, to to się zdarza. Więc ja tutaj sobie zaleję wszystko, filterek sobie podłączę. No i będziemy się potem zastanawiać, a wody tu nie ma dużo, żeby spuścić, będziemy się zastanawiać, co tu posadzić. Czy iść takie typowe rośliny, jak to dla bojownika, jakieś kryptokoryny, jakieś mikrozoria, czy coś może innego wymyślę, ale pewnie tak, coś w tym stylu, no bo to akwarium oczywiście, jak to zwykle, ma być łatwe w prowadzeniu, tym bardziej, że to mały zbiorniczek, to ma sobie żyć samo, bez nawozu, bez niczego. Światło, woda i dolewki i to wszystko. No to zapraszam Was, słuchajcie, na kolejne filmy z udziałem tego akwarium. Zapraszam, będziemy tutaj wspólnie w pewnym momencie robić to. Będę opowiadał, jak to wszystko powstaje. Jakiś tam krótki film, coś w stylu jak dzisiaj. No i będziemy mogli później podziwiać, jak to wszystko funkcjonuje i jak to sobie bojownik śmiga po tym akwarium. I to jest takie akwarium, wydaje mi się, dla każdego. No bo ten tysiak, no to wiadomo, nie? To jest akwarium, przy którym trzeba się nieraz robić, no ale teraz aktualnie ono sobie samo żyje, wiadomo. A przy takim małym, no to takie małe, każdy sobie może założyć i postawić na półeczce. Czemu nie? Zachęcam do takich eksperymentów, a tymczasem dziękuję Wam za oglądanie. Jak się podobało, no to zapraszam do następnych filmów i do zobaczenia w następnym filmie z tematem tego zbiornika. No to cześć, trzymajcie się.